Zatem już bez dłuższego ociągania chciałem zaprosić naszego pierwszego, na naszego pierwszego gościa, panią Anię Proszowską-Salę, która na co dzień pracuje w firmie Citybell Consulting. Zajmuje się czymś takim, co nazywa się strategia. Strategia rozwoju miast i regionów. Ma w tym całkiem sporo doświadczenia. Oprócz tego, poza tym, że zorganizowała Festiwal Promocji Miast i Regionów, wydała również książkę temu poświęconą. Jest odpowiedzialna za kilka ciekawych konceptów, które przynajmniej części tej sali są znane, bo spędzili, bawili się na nich w ostatni weekend. I nie zawsze na tego typu wydarzenia patrzy się z punktu widzenia podróżniczego, a można też. To jest jedna rzecz. Oprócz tego aktywnie współpracuje na dzień dzisiejszy z dwoma regionami, które promuje w Polsce i będziemy ją o to wszystko pytać. Także zapraszam, Aniu, i bardzo proszę o brawa.
Brawo.
Raz. Okay. Tutaj jeśli możesz na początek zaprosimy cię między nas. Tak, siadaj sobie.
W którą stronę?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Czy może chcesz wody?
Bardzo chętnie poproszę.
Dobrze. To ja chciałem, powiedz, jeśli chodzi o miasta, regiony, dla kogo teraz ty i zarówno i, i Citybell pracujecie? A ja będę nalewał wodę.
Dziękuję bardzo. Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziękuję bardzo za zaproszenie. Citybell, idea Citybell, powstania tej firmy wiązała się w pięćdziesięciu procentach z markami miejsc, zarówno miast, jak i regionów. Aktualnie naszymi, naszymi klientami są takie miejsca jak, jak województwo podkarpackie, województwo warmińsko-mazurskie, miasto Gdańsk, miasto Szczecin.
Jako województwa?
Proszę.
Jako województwa reprezentujecie je?
Formalnie są to samorządy, urzędy marszałkowskie. Natomiast pracujemy, w, no, region czy, czy miasto to jest potężne, potężne skupisko wielu zmiennych. Citybell w zależności od, od zadania, od problemu, jaki trzeba rozwiązać, zajmuje się albo kwestiami promocji turystycznej, albo kwestiami promocji gospodarczej, wtedy to są rzeczy związane z działaniami public affairs, albo jest to, są to projekty dotyczące promocji kulturalnej.
Mhm.
Więc mieliśmy przyjemność, zaszczyt i, i, i dużo, dużo doświadczeń z tych płynących. Mieliśmy okazję pracować dla, dla wielu, dla wielu polskich miast i, i regionów, w zasadzie chyba dla, dla, dla większości dużych i, <laughs> i większości regionów również.
No dobrze, no to mamy w takim razie, może użyjmy jako przykładu Warmii i Mazur.
Mhm.
Jak, jak to wygląda? Czy to jest wojewoda, czy to jest starosta, czy to jest prezydent, czy to są obywatele, jakieś stowarzyszenie, czy to są wkurzeni hotelarze? Jak, jak się rozpoczyna ten proces, który spra- sprawia, że region stwierdza, że potrzebuje jakiegoś wsparcia, przychodzi do was i co wy wtedy robicie?
No, poruszyłeś <laughs> szeroki temat.
Ale spróbuję, tak, spróbuję jakoś.
Wachlarz, wachlarz.
Dzisiaj w Polsce dyskusja w ogóle o miejscach zasadza się na, na dyskusji dotyczącej kreowania marki miejsca. Ta marka miejsca nie jest, nie jest, to, nie jest tożsama z produktem takim, jak mamy na co dzień do czynienia, nie wiem, z branży F M C G. To nie jest samochód, to nie jest kostka pietruszkowa, to, to, to nie jest szampon. To jest konglomerat ludzi, problemów, wyzwań, idei, inwestycji i bardzo trudno je wrzucić do jednego worka. Najczęściej samorządy, część z nich, tych, które pracują w sposób taki profesjonalny, starają się mieć wypracowaną podstawowe założenia dotyczące marki, czym marka miejsca ma być, jakiego rodzaju opowieść takie miasto chce snuć, co, o czym chce mówić w obszarze turystyki i kultury, o czym chce mówić w obszarze inwestycji. I szczerze mówiąc, to są dwa diametralnie oddzielne tematy. I tak jak, tak jak zacząłeś mówić, są sytuacje, w których pracujemy, chcąc pokazać światu potencjał, jaki ma dane miasto czy dany region.
No właśnie, ale jak to wyszukujecie? Bo chciałbym, w pewnym sensie rozumiem, ale też nie rozumiem tych różnic.
I, mhm. Na przykład, no będzie najłatwiej, na, ale różnic między czym a czym?
W sensie, bo z, z tą marką, w sensie tą branżę F M C G, jednak w, gdzieś te potem hasła, nie wiem, Gdańsk miasto wolności, Poznań miasto know-how, Rzeszów miasto, nie wiem, ono jest innowacji, czy już tam...
Tak, ty mówisz o tym, co, co, o takim dużym uproszczeniu, tak, które się sprowadza do jakiejś identyfikacji wizualnej. Praca nad marką miejsca wymaga szeregu analiz tożsamości miasta, historii miasta czy regionu, tego naj, najsilniejszych atutów, perspektywy rozwoju, możliwych inwestycji w perspektywie kilkudziesięciu lat nawet. Była taka, taki fajny przykład, jeden, jedno z polskich miast, Szczecin, wypracował strategię marki, nazwał pewną wizję, nazwał ją Floating Garden i określił jej perspektywę czasową dwadzieścia pięćdziesiąt. I to, to spotkało się to z ogromnym oburzeniem mieszkańców, jak można myśleć w takiej perspektywie.
Możesz trochę więcej opowiedzieć o tej wizji Floating Garden? Znaczy Szczecin się uniesie, czy...
Um, Floating Garden, pływający ogród, wynika z położenia Szczecina. Jest to miasto bardzo otoczone zielenią, składające się też z wielu wysp, otoczone wodą. Sam, sama myśl wiązała się z, ten symbol wynikał z osadzenia takiego geograficznego Szczecina, natomiast Szczecin jako miasto miał duże zapóźnienia w rozwoju, <laughs> bo brzydko powiedziałam, duże zapóźnienia takie gospodarcze wynikające z, z zarządzania tym miastem przez wiele lat. Natomiast jest miastem o ogromnym potencjale yy, związanym z jakością życia, z planowanymi inwestycjami właśnie, z potencjałem żeglowym, uczelniami. Więc jakby dzisiaj w piętnaście minut, bo zadajesz mi trudne pytania, bardzo szerokie, a ja spróbuję jakoś zejść do jednego punktu, więc wracając do meritum, zostawmy na razie ten Szczecin. Jak pracujemy nad marką miejsca, musimy przeanalizować szereg różnych rzeczy związanych z historią, z tożsamością miejsca, z oczekiwaniami, w jakie spo- społeczność tego miejsca chce postrzegać to miasto. Nie można oderwać miasta i wymyśleć sobie jakiejś absurdalnej myśli i stwierdzić, to teraz będziemy zieloni, ale tak naprawdę mamy jeszcze dużo do zrobienia, żeby być zieloni. Więc pozycjonowanie marki miejsca wynika ze wszystkiego, czym to miasto ma być i czym chce być. Marka miejsca jest jakąś obietnicą, którą trzeba spełnić, więc z jednej strony powinna wynikać z tego, co faktycznie miejsce w sobie ma, a z drugiej strony powinna uwzględniać te narzędzia i te instrumenty, które pozwalają na, na jej kreowanie. Zarządzanie marką nie jest sprawą Urzędu Miasta ani Urzędu Marszałkowskiego. Zarządzanie marką miejsca jest sprawą szeregu instytucji, ludzi, którzy tworzą aurę tego miejsca, często inicjatyw oddolnych.
I ile z reguły, ile z reguły trwa wypracowywanie takiej strategii? Bo ten kompleks rzeczy, które są potrzebne, żeby ją zbudować, no wygląda dosyć mocno, długofalowo.
Czasami, czasami rok, czasami rok, czasami pół roku, jeśli proces jest dobrze prowadzony, powinien uwzględniać konsultacje społeczne, powinien, y, powinien wynikać z, z takiej pewnej prawdy, która w tym mieście, w mieście jest, ale też z odważnej wizji. Y, I to w marketingu miejsc chyba jest też szalenie ważne. Ta wizja odważna zależy od y, ludzi, którzy potrafią kreować pewne sytuacje w tym mieście i od zarządów miast, od liderów tych miast. Jeśli lider miasta nie jest silną jednostką, nie jest silną osobowością, nie potrafi patrzeć daleko, no to, no to to miasto się nie rozwinie. Marka miejsca rodzi się do pewnego stopnia w dialogu, ale później ona musi być spięta w ramy budżetu, w ramy działań, w ramy zarządzania i komunikacji oczywiście. Citybell dołącza na etapie komunikacji. My najczęściej spotykamy się z sytuacją, w której w mieście czy w regionie jest jakiś ogromny potencjał, który jest nieodkryty. Albo to, co...
Na przykład?
Czy wiecie Państwo, że na Podkarpaciu jest sto pięćdziesiąt jeden winnic?
Ja nie wiem.
Ja też nie wiedziałam.
Większość, większość osób nie wie. Cieszę się, że na sali są osoby, które wiedzą. I takich smaczków jest... Polskie regiony mają zarejestrowanych bardzo dużo regionalnych produktów.
Powiedz, czy wy, wy wyszukujecie te smaczki, czy często ten smaczek jest pretekstem do pierwszego spotkania przedstawicieli regionu czy miast z wami?
Yy, Samorządy wiedzą, co mają u siebie.
W sensie, czy oni już to zauważają, bo...
Tak, zauważają. Czasami mówią, znaczy prowadzą szereg działań promocyjnych wokół tego tematu, ale nie, zdarza się często tak, że nie widzą jakby tego, że jest jednym słowem dobrze, a w dwóch słowach niedobrze. Znaczy prowadzą bardzo dużo działań, ale przez to, że one są nieukierunkowane, niespójne, nie, z niewłaściwymi partnerami, z nie, niewłaściwymi narzędziami, nie, nie jest adekwatny styl narracji prowadzony w mediach, we współpracy z różnymi instytucjami. Tego po prostu nie widzimy. Nie, nie, to gdzieś niknie w, w tłumie. Często my też popełniamy, pracując w biznesie, ten błąd, że myślimy, że jak coś jest na outdoorze, jak coś jest w telewizji, w, w kampanii A T L-owej, to wtedy to działa. Nie, nie działa zupełnie. Działa bardzo krótkotrwale, wymaga pracy systemowej, więc sprowadzając to do, do naszej codzienności, samorządy wiedzą, jaki mają potencjał, często nie potrafią go właściwie pokazać, ale mamy oczywiście przykłady wspaniałych samorządów, bardzo profesjonalnych i bardzo kompetentnych, które odwalają kawał dobrej roboty, mówiąc kolokwialnie, i dzięki temu Polska może, może jakby stać się bardzo atrakcyjną destynacją turystyczną zarówno dla nas samych, Polaków i to dla tej wymagającej grupy turystów, jak i dla gości zagranicznych. Zdecydowanie tutaj mamy ogromne pole do popisu, paradoksalnie.
Okej, a jak wynika z twoich obserwacji, kiedy tak naprawdę ten rozwój się pojawił? Kiedy regiony, miasta, poza tym, że prawda, poza stawianiem jakichś małych kroczków, zaczęły podchodzić do tego profesjonalnie, czy myśleć o rozwoju własnego regionu w sposób profesjonalny?
W Polsce mieliśmy do czynienia z dwoma takimi momentami. To był moment, kiedy Polska miała możliwość sięgnięcia po środki unijne, czyli w tej pierwszej perspektywy dwa tysiące siódmy dwa tysiące trzynasty, a, a jednocześnie zbiegło się to z organizacją wydarzenia, jakim był Festiwal Promocji Miast i Regionów. Rzeczywiście to było w Polsce pierwsze i chyba największe w Europie Środkowo-Wschodniej takie wydarzenie dedykowane promocji miejsc, więc to był taki dobry zbieg okoliczności tych dwóch. I miasta wtedy, jesteśmy po pierwszych x latach budowania strategii, ich realizowania, popełniania błędów, wyrzucania pieniędzy, dobrze wydanych pieniędzy. I teraz jesteśmy przed drugą perspektywą i wydaje mi się, że z punktu widzenia zarządzania miejscami to jest moment takiego zatrzymania się. Znaczy teraz samorządy, czy w ogóle osoby, które zajmują się promocją miejsc, bo to nie są tylko samorządy, to równie dobrze mogą być, nie wiem, hotele, ośrodki spa, te, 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 ten, ta, tą branżę tworzy dużo podmiotów. To jest taki moment weryfikacji teraz, sprawdzenia, jakby zastanowienia się, jakie doświadczenia, co było dobre, a co nie, co było niedobre i wyciągnięcia wniosków. To jest naprawdę ważne.
Chciałem zapytać, tak, takie pytanie chodzi mi w głowie od, od tygodnia, kiedy myślałem sobie o naszej rozmowie.
Czym w twojej pracy jest stereotyp, który funkcjonuje w danym miejscu, regionie? Czy starasz się go nim bawić, używać, czy starasz się go obalać? Czy, czy...
Bardzo fajne pytania. Do rzadkości należą sytuacje, w których stereotyp może być atutem. Zaraz podam na to przykład. <laughs> Najczęściej stereotyp jest wyzwaniem i jest negatywną rzeczą. Natomiast jest przykład taki w, mamy w Polsce, gdzie ten stereotyp jest, może być silnym atutem. I to jest moje rodzinne właśnie, mój rodzinny region. Ja podchodzę z Podkarpacia właśnie. I stereotyp, jest kilka miejsc, jest kilka takich stereotypów wokół tego regionu. Jednym z nich jest to, że właśnie tam jest, jest głusza, że jest daleko, że jest dziko, że jest... To są te najmniej negatywne, ale najmniej negatywne, czy te, które można wykorzystać. I teraz żyjemy w czasach, kiedy według najnowszych badań, jakie przeprowadziliśmy, które Citybell przeprowadziło na zlecenie województwa podkarpackiego, badania nazywają się Apetyt na region. Odkryliśmy, że my, konsumenci, im bardziej, im lepiej zarabiamy, im bardziej, im więcej pracujemy, im bardziej jesteśmy na, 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 na czasie w naszej aktywności, tym bardziej poszukujemy miejsc takich właśnie spokoju, ciszy, chcemy doświadczać, chcemy przeżywać, chcemy odkrywać nowe rzeczy, nie chcemy spędzać wolnego czasu tam, gdzie są hordy turystów, nie interesują nas plaże na, na Wyspach Kanaryjskich. Potrzebujemy odkrywania czegoś, doświadczania, chcemy dobrze zjeść, chcemy zjeść prawdziwych rzeczy, szukamy autentyczności, szukamy prawdziwego klimatu, szukamy pewnej aury. Bardzo za tym tęsknimy.
A myślisz, że da się to, bo czasem jest taki zarzut, że pakuje się te pewne rzeczy i potem, że to jest taki opakowany produkt zwany autentyczność. To jest chyba największy zarzut, jaki pojawia się względem właśnie tych działań marketingowych wokół turystyki.
Więc wracając do tego podkarpackiego, tam właśnie to, co było negatywne, jest prawdziwe i to jest do wykorzystania i do, do wzmocnienia. To, co, to, o czym ty mówisz, absolutnie tak jest. Złą robotę zrobiła, zrobiły dużo komercyjnych marek, które pod płaszczykiem ekologii, naturalności, et cetera na tym trendzie wykreowały produkty, co spowodowało brak zaufania konsumentów do tego typu komunikatów i to jest rzeczywiście, no ale tutaj nie miejsce i czas, żeby to rozkładać na czynniki pierwsze, ale rzeczywiście tak jest. I jak w każdym chyba branży następuje moment weryfikacji. Jest to szansa dla wszystkich tych, którzy potrafią w sposób autentyczny prowadzić swój turystyczny biznes, czy co, cokolwiek by to nie było, zweryfikują to konsumenci. A jest cała gama instrumentów, żeby tą, tą autentyczność komunikować. Biorąc pod uwagę branżę hotelarską, yy, największe marże w tym biznesie mają miejsca, które rozwijają się zgodnie z zasadami zrównoważonego rozwoju, mają własne ogródki, hodują własne yy, zwierzęta, yy, wszystko robią sami, podkreślają to bardzo mocno na, na swoich stronach internetowych. Na tym budują cały komunikat o sobie. I to jest, i to są naprawdę wysokiej klasy hotele, często butikowe, ale na bardzo dobrych marżach. Znaczy ich strategia jest taka, że wolą mieć stu gości za tysiąc złotych dziennie niż tysiąc gości za dwadzieścia złotych dziennie. Więc ta autentyczność wiąże się z budżetem, co dla Polski jest szansą.
Jeszcze jedno pytanie ja mam odnośnie samej promocji edukacji. Czy edukacja osób, z którymi współpracujecie, czy, czy z, prawda, z danych regionów, miast, czy zajmuje dużo czasu? Czy przekonywanie do może nowych form promocji danego regionu, do nowych pomysłów, czy jacy ci ludzie są? Oni są otwarci na oryginalne pomysły, czy, czy raczej jeszcze e, musicie nad tym trochę pracować?
sto procent naszych doświadczeń, sto procent to były doświadczenia bardzo pozytywne. Nie wiem, jak pracują inni, my staramy się jakby uzasadniać swoje rekomendacje. Nie jesteśmy fanami sztuki dla sztuki, znaczy żeby nie, nie stosujemy narzędzi czy technik, bo są nowe i są fajne, więc wszyscy będziemy teraz na Facebooku, aczkolwiek to pewnie ma <laughs> też duże znaczenie. To był tylko taki przykład. Natomiast samorządy są otwarte i można realizować naprawdę bardzo odważne przedsięwzięcia z nimi. Nie zdarzyło nam się jeszcze nigdy, żeby pomysł, który rekomendowaliśmy, nie spotkał się z, z aprobatą. Jedynym, pre, jedynym jakby argumentem, który nie pozwalał czegoś zrealizować, zrealizować, to był budżet. Albo sytuacja, w której szefowie biur promocji nie zawsze mają wpływ na wszystko, co jest w danym samorządzie, jak w każdej organizacji. Natomiast nigdy jakieś ograniczenie intelektualne nie miało miejsca, wręcz przeciwnie. I, i my, my też uważamy, że, że raczej wydaje nam się, że podchodzimy bardzo pozytywnie do tego, co w, co w Polsce można zrobić.
Miło, bardzo miło o tym słyszeć.
Najwięcej pretensji chyba można mieć do, do, do rad miasta <laughs> niż, niż do, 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 do szefów biur promocji czy do samorządów jako takich.
Świetnie.
Okej.
Zostań, zosta-, zostań teraz sobie z nami na kanapie.
Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję też na, na teraz.